Dobra informacja dla przedsiębiorców. Będą mogli liczyć na ulgi w podatku od nieruchomości za tworzenie nowych miejsc pracy. Między innymi taką decyzję podjęli radni miejscy na ostatniej przed wakacjami sesji Rady Miasta. Sesję rozpoczęła niecodzienna uroczystość. Burmistrz Kętrzyna Krzysztof Hećman docenił Ryszarda Przespolewskiego za 47 lat pracy na rzecz miasta.
Proszę Państwa, jestem głęboko Tobie, Ryszard, wdzięczny. Jako też burmistrz, jak kiedyś założyłeś z najdłuższym stażem w tym mieście, przynajmniej na razie, za naszą też osobistą współpracę.
Zapraszamy, panie Ryszardzie.
Proszę tutaj. Stosowne nagrody różnej natury już otrzymałeś, przyjacielu. Dzisiaj jest takie specjalne podziękowanie i pisemne, i kwiaty, i jak zwykle piękna książka o Twoim mieście, dla którego zostawiłeś 47 lat swojego życia zawodowego dla Kętrzyna. Wszystkiego najlepszego.
Uhonorowany został również Marcin Waszkielis, czterokrotny złoty medalista Mistrzostw Świata w walkach rycerskich. Doceniono trenera z Kętrzyńskiego Klubu Taekwondo Tadeusza Snopka.
Wicemistrz Polski, trener wielu utytułowanych zawodników, mistrzów Polski, złotych medalistów ogólnopolskich olimpiad młodzieży, medalistów aren międzynarodowych. Ja dodam tylko, że w tym roku mija 25 lat od założenia klubu Tygrys. Gratulujemy serdecznie.
Na gratulacje zasłużyli również kętrzyńscy taekwondziści za zdobycie złotych i srebrnych medali Mistrzostw Polski Juniorów oraz Młodzieżowych Mistrzostw Polski.
Dziękuję bardzo.
Trener opowiedział nam, co jest potrzebne, aby osiągnąć sukces w tej dziedzinie sportu.
Jak do każdego sportu są pewne predyspozycje, czyli w taekwondo również ta waga, wzrost, odpowiednie parametry takie, które pozwalają na osiągnięcie tego wyniku sportowego. Taki model mistrza, no tutaj każda dyscyplina ma swój taki model mistrza, no udaje nam się gdzieś w tych parametrach być.
Czy poza taekwondo macie jeszcze jakieś pasje? Czy to jest, i co wam daje taekwondo?
No, możliwość ciągłego rozwoju, zarówno fizycznego, jak i w naszej psychice zmienia się całe podejście do życia, do tego, co robimy. No, naprawdę jest to część tak naprawdę naszego życia.
Poznajemy nowych znajomych, mamy możliwość rozwoju. Po prostu mamy coś, zdobywamy ważne doświadczenie i robimy wszystko, aby osiągnąć swój cel.
No ja stawiam przede wszystkim na samorealizację, jednak to jest coś, co kochamy wszyscy, robimy to z pasją i robimy to dla siebie, robimy to dla znajomych, robimy to dla trenera, tak? <laughs>
Czy trener bardzo was ciśnie? Ostatnie pytanie.
Trener stara się nas wychować i idzie mu to bardzo dobrze.
Popieram.
Taki dobry wujek, no. <laughs> Taki tatuś. Od paru lat, mówię, zawsze jest z nami i zawsze można na niego liczyć, tak.
Głównymi tematami sesji było wyrażenie zgody na objęcie warmińsko-mazurską specjalną strefę ekonomiczną gruntów położonych na terenie miasta oraz zwolnień od podatku od nieruchomości przedsiębiorców za tworzenie nowych miejsc pracy. Radni nie mają wątpliwości. Jest to szansa na przyciągnięcie potencjalnych inwestorów.
Czy rzeczywiście ulgi od podatku od nieruchomości pozwolą na stworzenie nowych miejsc pracy?
Szanowni Państwo, sytuacja wygląda w ten sposób, że jak wiadomo, jest ciężko u nas z pracą, ciężko z ściągnięciem inwestora po prostu tutaj do nas, do Kętrzyna, ze względu, ponieważ wygląda to tak, mamy daleko od granic, nie? Inwestor chciałby jak najbliżej granicy, żeby dostarczyć towar krótko drogo i odwieźć gotowy wyrób. Natomiast no myślę, że przynajmniej to jest ulga od podatków to ściągnie tych mniejszych inwestorów, a mały nawet inwestor to te 10-20 osób zatrudni. Myślę, że to jest bardzo dobra propozycja dla przyszłego inwestora, który przyjdzie do Kętrzyna.
A stworzenie, znaczy powiększenie tej warmińsko-mazurskiej strefy ekonomicznej o Kętrzyn, o niektóre tereny w Kętrzynie przyciągną inwestorów?
No myślę, że tak, głosowaliśmy za tym, żeby tych inwestorów przyciągnąć.